Wczoraj tysiące serc dokonały wyboru. Dziś aniołowie odpowiadają, dlaczego to połączenie nie zniknęło, nawet w ciszy. Jeśli jesteś tutaj, to nie jest przypadek. Twoja dusza została wezwana. W tym momencie, gdy te słowa docierają do twoich uszu, anioł stoi tuż za tobą i szepce. Ona musi to usłyszeć teraz, nie jutro, nie za tydzień, teraz. Są rzeczy, których nie można wyjaśnić logiką. Są połączenia, które nie znikają pomimo odległości, pomimo milczenia, pomimo bólu. I ty to czujesz. Czujesz to w środku nocy, gdy budzisz się bez powodu. Czujesz to, gdy widzisz jego imię gdzieś przypadkiem. Czujesz to, gdy zamykasz oczy i widzisz jego twarz. To nie jest obsesja. To nie jest słabość. To jest coś znacznie potężniejszego. Anioły mówią, to połączenie nie zniknęło, ponieważ wciąż jest żywe w wymiarze duchowym. To, co ty nazywasz ciszą, dla nieba jest głośnym dialogiem dusz. On myśli o tobie częściej niż możesz sobie wyobrazić, ale jest coś, co go blokuje. Coś, co go powstrzymuje. I dziś zostanie ci objawione, co to jest. Przygotuj swoje serce. To, co usłyszysz w ciągu najbliższych minut, zmieni wszystko. Zmieni sposób, w jaki postrzegasz to, co się stało. Zmieni sposób, w jaki widzisz przyszłość. Bo anioły nie przyszły tutaj, aby dać ci nadzieję. One przyszły, aby dać ci prawdę. A prawda jest taka. Coś wielkiego jest w ruchu. Coś, czego jeszcze nie widzisz, ale twoja dusza już to wyczuwa. Zostań ze mną. Nie wyłączaj tego nagrania. To, co nadchodzi, jest dla ciebie. Wiem, jak bardzo bolało. Wiem, jak wiele nocy spędziłaś zadając sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego odszedł, jeśli między wami było coś prawdziwego? Dlaczego zamilkł, jeśli jego oczy mówiły co innego? Dlaczego zostawił cię z tym uczuciem, które nie chce zniknąć, choć wszystko wokół mówi ci, że powinnaś już zapomnieć? Widziałaś jego twarz wszędzie, w kawiarni, gdzie kiedyś siedzieliście razem, w piosence, która nagle zabrzmiała w radiu, w zapachu, który przywołał wspomnienie jego obecności. I za każdym razem twoje serce kurczyło się, jakby ktoś ściskał je niewidzialną dłonią. Ludzie mówili ci, idź dalej, zapomnij, on nie wraca. A ty próbowałaś, naprawdę próbowałaś, usunęłaś jego zdjęcia, przestałaś sprawdzać jego profile, starałaś się nie myśleć o nim każdego dnia, ale im bardziej się starałaś, tym głośniej biło twoje serce jego imieniem. I wtedy przyszedł wstyd. Czułaś, że coś jest z tobą nie tak, że jesteś słaba, Że jesteś za bardzo przywiązana, że powinna być silniejsza. Ale ja ci teraz mówię jako głos aniołów. Nie ma z tobą nic złego. Absolutnie nic. To, co czujesz, nie jest słabością. To jest echo duszy, która rozpoznała drugą duszę. To jest pamięć serca, które doświadczyło czegoś prawdziwego. Anioły widzą to. One widzą każdą łzę, którą uroniłaś w ciemności. Widzą każdą modlitwę, którą szepnęłaś w ciszy. Widzą każdy raz, gdy próbowałaś być silna, choć wewnątrz rozpadałaś się na kawałki. I chcę, abyś wiedziała, oni są z tobą. Nigdy nie byłaś sama w tym bólu. Nawet wtedy, gdy czułaś się najbardziej opuszczona, anioł stał przy tobie i otulał cię swoimi skrzydłami. Nawet wtedy, gdy myślałaś, że nikt nie rozumie, niebo słuchało każdego uderzenia twojego złamanego serca. Twoja miłość nie była błędem. Twoje uczucie nie było iluzją. To, co poczułaś, było prawdziwe. A to, co wciąż czujesz, jest dowodem na to, że coś między wami wykracza poza świat fizyczny. Bo widzisz, są związki, które rodzą się na ziemi i na ziemi się kończą. Ale są też połączenia, które zostały ustalone w niebie, zanim jeszcze wasze dusze wcieliły się w ciała. To są umowy duchowe. To są spotkania, które musiały się wydarzyć, ponieważ wasza energia potrzebowała się ze sobą zetknąć, aby obie dusze mogły się rozwinąć, przekształcić, obudzić. I właśnie dlatego to boli tak bardzo, ponieważ to nie jest zwykłe rozstanie. To jest rozdzielenie dwóch energii, które rozpoznały się na najgłębszym poziomie. To jest cisza między dwiema duszami, które wciąż do siebie wołają, nawet gdy usta milczą. Anioły pokazują mi obraz. Widzę dwie świece. Jedna świeca to ty, druga świeca to on. Płomienie tych świec tańczą w rytm, który nie pochodzi z tego świata. Nawet gdy odległość jest duża, nawet gdy wiatr próbuje zgasić te płomienie, one wciąż palą się tym samym światłem. I chcę, abyś to zrozumiała. Nie jesteś szalona, że wciąż czujesz. Nie jesteś naiwna, że wciąż wierzysz. Jesteś po prostu kobietą, która rozpoznała prawdziwą miłość. A prawdziwa miłość nie znika, nawet gdy się z nią walczy. Twoje serce nie okłamało cię. Twoja intuicja nie zawiodła. To, co poczułaś, było prawdziwe. I anioły stoją tutaj dzisiaj, aby ci powiedzieć, on też to czuł. On też to czuje. Ale jest coś, co go powstrzymuje przed powrotem do ciebie. Coś, czego jeszcze nie widzisz, ale co za chwilę zostanie ci objawione.
Więc pozwól sobie oddychać. Pozwól sobie poczuć ulgę. Nie jesteś sama w tym, co przeżywasz. Nie jesteś dziwna, że wciąż pamiętasz. Twoja wrażliwość jest twoją siłą. Twoje serce, które potrafi tak głęboko kochać, jest darem. I anioły chronią ten dar nawet gdy ty czujesz się złamana. Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki oddech i poczuj obecność tego światła wokół ciebie. Poczuj, jak aniołowie otulają cię swoją miłością. Oni wiedzą, przez co przeszłaś. Oni wiedzą, ile wytrwałości w tobie jest i są z ciebie dumni. Nawet jeśli nikt ci tego nie powiedział, ja ci to mówię teraz. Jesteś silniejsza niż myślisz. I to, co nadchodzi, udowodni ci, że twoja wiara nie była próżna. A teraz nadszedł czas na objawienie. To, co zaraz usłyszysz, zmieni wszystko, co myślałaś o tej sytuacji. Anioły pokazują mi coś, czego nie widziałaś. Coś, co dzieje się w ukryciu. Coś, co wyjaśnia, dlaczego on odszedł, a mimo to połączenie między wami nie zniknęło. On myśli o tobie. Nie czasami. Nie od czasu do czasu. Codziennie. Anioły pokazują mi jego energię i widzę zamęt. Widzę strach. Widzę mężczyznę, który nie wie, jak wrócić, ponieważ boi się tego, co poczuje, gdy cię znów zobaczy. Boi się intensywności tego, co między wami było. Boi się, że nie będzie w stanie tego kontrolować. Jest coś, czego ty nie wiesz o nim. Jest walka, która toczy się w jego wnętrzu. Z jednej strony jest pragnienie, aby wrócić do ciebie. Z drugiej strony jest blokada. Ta blokada ma imię – lęk. Lęk przed byciem bezbronnym. Lęk przed tym, że jeśli pozwoli sobie znów poczuć to, co czuł przy tobie, straci kontrolę nad swoim życiem. Widzisz, mężczyźni często postrzegają miłość jako zagrożenie dla ich niezależności. Gdy czują zbyt wiele, cofają się. Nie dlatego, że nie kochają, ale dlatego, że kochają tak bardzo, że to ich przeraża. I to właśnie stało się z nim. On odszedł nie dlatego, że przestał cię kochać. On odszedł, ponieważ pokochał cię zbyt mocno, zbyt szybko, zbyt głęboko. I to go przeraziło. Bo nagle zobaczył, że tracisz kontrolę nad sobą przy kimś, to oznacza oddanie władzy. A on nie był gotowy na to. Ale anioły mówią, coś się zmienia. W tym momencie, gdy ty słuchasz tego przekazu, w jego życiu dzieje się coś, co go zmusza do ponownego przemyślenia wszystkiego. Może to jest sytuacja, która pokazała mu, jak bardzo jest sam.
Może to jest inna kobieta, która próbowała zająć twoje miejsce, ale on poczuł pustkę. Może to jest sen, w którym cię zobaczył i obudził się z twarzą mokrą od łez. Cokolwiek to jest, energia się przesuwa. Blokada zaczyna pękać i anioły mówią, w ciągu najbliższych tygodni zobaczysz znak. Zobaczysz dowód na to, że on wraca. Może nie fizycznie, nie od razu, ale energetycznie, duchowo. W sposób, który sprawi, że poczujesz to w swoim ciele, zanim jeszcze cokolwiek się wydarzy w świecie materialnym. Ten znak może przyjść w formie wiadomości. Może to być nieoczekiwany kontakt z kimś, kto wspomni jego imię. Może to będzie sen, w którym on mówi ci coś ważnego. Może to będzie po prostu przeczucie, które nagle wejdzie w twoje serce i powie: on wraca. I chcę, abyś była na to przygotowana. Nie dlatego, że masz czekać na niego ze złożonymi rękami. Nie dlatego, że masz zatrzymać swoje życie. Ale dlatego, że twoja dusza musi wiedzieć. To, co czułaś, nie było złudzeniem. To, co nadchodzi, potwierdzą twoje serce. Anioły dają mi też ostrzeżenie. Gdy on wróci, nie będzie to tak, jak sobie wyobrażasz. Nie będzie przeprosin od razu. Nie będzie wielkiej deklaracji. Najpierw będzie testowanie. Będzie obserwowanie cię z daleka. Będzie próbą sprawdzenia, czy ty wciąż jesteś tą samą kobietą, czy się zmieniłaś. Czy wciąż jest między wami to, co było, czy energia się rozpadła. I dlatego to, co zrobisz w najbliższych dniach, jest kluczowe. Jeśli pozwolisz sobie utonąć w desperacji, on to wyczuje. Jeśli będziesz błagać o jego powrót, on się oddali. Ale jeśli zrobisz coś zupełnie innego, coś, czego się nie spodziewa, zmienisz całą dynamikę tej sytuacji. A tym czymś jest podnieść swoją energię, wrócić do siebie, przestać czekać i zacząć żyć. Bo widzisz, gdy ty staniesz się znów pełną światła, on to poczuje, nawet z daleka, nawet bez kontaktu. Twoja energia będzie do niego wołać głośniej niż jakakolwiek wiadomość, jaką mogłabyś mu wysłać. Anioły dają ci teraz kierunek. Dają ci mapę, która poprowadzi cię przez nadchodzące tygodnie. To nie jest przypadkowa rada. To jest duchowy plan działania, który zmieni bieg tej historii. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić. Przestań go szukać. Przestań sprawdzać jego profile. Przestań pytać wspólnych znajomych o niego. Przestań analizować każdy szczegół jego zachowania.
Za każdym razem, gdy to robisz, wysyłasz mu energię desperacji, a desperacja odpycha. Zawsze. Zamiast tego skieruj swoją uwagę na siebie, na swoją energię, na swoje życie. Wiem, że to brzmi jak klisza. Wiem, że słyszałaś to wcześniej. Ale tym razem nie chodzi o odwracanie uwagi. Chodzi o coś głębszego. Chodzi o odzyskanie swojej mocy. Bo widzisz, gdy byłaś z nim, część twojej energii przeniosła się do niego. To normalne w głębokich związkach, ale gdy on odszedł, zabrał tę część ze sobą. I dlatego czujesz się niekompletna. Dlatego czujesz tę pustkę. Nie dlatego, że nie potrafisz żyć bez niego, ale dlatego, że część twojej własnej energii jest wciąż z nim związana. Twoje zadanie teraz to odzyskać tę energię, wziąć ją z powrotem. I anioły pokazują mi, jak to zrobić. To nie jest trudne. To nie wymaga rytuałów ani skomplikowanych praktyk. Wymaga tylko świadomej decyzji. Każdego dnia przez najbliższe dziewięć dni zrobisz coś dla siebie. Coś, co sprawia ci radość. Coś, co przypomina ci, kim byłaś, zanim on wszedł w twoje życie. Może to będzie spacer w miejscu, które kochasz. Może to będzie taniec w swoim pokoju do muzyki, która porusza twoją duszę. Może to będzie napisanie listu do siebie, pełnego miłości i uznania za wszystko, przez co przeszłaś. Za każdym razem, gdy to robisz, mówisz swoją energią. Wracam do siebie. Odzyskuję swoją moc. Nie czekam na nikogo, aby uczynić mnie całą. Jestem cała sama w sobie. I coś magicznego zacznie się dziać. On to poczuje, nawet jeśli jesteście daleko od siebie. Nawet jeśli nie ma między wami kontaktu. On poczuje zmianę w twojej energii. I to go zaniepokoi. To wywoła w nim pytania. To sprawi, że zacznie się zastanawiać, co się z nią dzieje. Dlaczego już mnie nie potrzebuje? I wtedy w tym momencie dynamika się zmienia. Bo nagle to nie ty goniasz go. To on zaczyna czuć twoją nieobecność. To on zaczyna się zastanawiać, czy cię stracił na zawsze. Anioły dają ci też znaki, na które musisz uważać. Znaki, które potwierdzą, że jesteś na właściwej drodze. Pierwszym znakiem będą motyle. Zobaczysz je w nieoczekiwanych miejscach. Może w środku zimy, gdy nie powinno ich być. Może na obrazie, który nagle przyciągnie twoją uwagę. Może we śnie. Motyle są posłańcami transformacji. Gdy je zobaczysz, wiedz, twoja przemiana zaczęła się. Drugim znakiem będą cyfry powtarzające się. jedenaście jedenaście, dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, trzy trzy trzy. To są anielskie liczby.
Gdy je zobaczysz, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i powiedz w myślach: dziękuję, anioły, za wasz przewodnictwo. Jestem na właściwej drodze. Trzecim znakiem będzie piosenka. Piosenka, która nagle zacznie grać wszędzie, gdzie jesteś. W radiu, w sklepie, w reklamie. Ta piosenka będzie miała przesłanie. Słuchaj słów uważnie. Anioły mówią przez muzykę. I czwartym znakiem, najbardziej ważnym, będzie uczucie spokoju. Pewnego dnia obudzisz się i poczujesz, że ból nie jest już taki ostry. Że możesz myśleć o nim bez łez. Że możesz wyobrazić sobie przyszłość bez paniki. To nie będzie oznaczać, że przestałaś go kochać. To będzie oznaczać, że odzyskałaś siebie. I to właśnie w tym momencie wszystko zacznie się układać. Anioły mówią: ufaj procesowi. Nie próbuj go przyspieszyć, nie próbuj kontrolować wyniku. Twoja jedyna praca to świecić własnym światłem. Reszta zostanie ustawiona przez niebo. I oto dochodzimy do końca tego przekazu. Ale to nie jest koniec twojej historii. To jest początek nowego rozdziału. Rozdziału, w którym odzyskujesz swoją moc. Rozdziału, w którym przestajesz czekać i zaczynasz tworzyć. Chcę, abyś zapamiętała to, co zaraz powiem. Twoja wartość nie zależy od tego, czy on wróci, czy nie. Twoja wartość nie jest określana przez to, czy ktoś wybiera cię, czy cię opuszcza. Twoja wartość jest nieodłączna. Została dana ci przez niebo w momencie, gdy twoja dusza zstąpiła na tę ziemię. Jesteś kochana, jesteś chroniona, jesteś prowadzona. Nawet gdy czujesz się zgubiona, anioły znają drogę. Nawet gdy czujesz się słaba, oni są twoją siłą. Nawet gdy czujesz się sama, oni stoją tuż obok ciebie, bliżej niż twój własny oddech. To połączenie, o którym mówiłam, nie zniknęło. Może być w ciszy, ale nie jest martwe. Jest jak nasienie pod ziemią w zimie. Nie widzisz go, nie słyszysz go, ale ono rośnie. Ono czeka na właściwy moment, aby wypuścić pędy. I czy to z nim, czy z kimś jeszcze lepszym, anioły obiecują ci to. Prawdziwa miłość przyjdzie do twojego życia. Miłość, która nie będzie wymagać od ciebie błagania. Miłość, która nie sprawi, że będziesz wątpić we własną wartość. Miłość, która będzie pewna, stabilna, oddana. A jeśli tym mężczyzną jest on, wróci przemieniony, wróci gotowy, wróci jako mężczyzna, który rozumie, co stracił i jest gotów to naprawić. A jeśli nim nie jest, anioły już przygotowują kogoś lepszego.
Kogoś, kto zobaczy twoją wartość od pierwszego dnia. Kogoś, kto nie będzie cię opuszczał, ponieważ będzie wiedział, jaki skarb ma u swego boku. W każdym przypadku wygrywasz. W każdym przypadku jesteś chroniona. Niebo nie pozwoli ci cierpieć na próżno. Każda łza miała znaczenie. Każda noc bólu cię wzmacniała. I teraz nadszedł czas, aby zobaczyć owoce swojej wiary. Nie jesteś sama. Anioł jest u twego boku teraz, gdy słuchasz. A jeśli ta wiadomość poruszyła twoją duszę, napisz w komentarzach: moje serce usłyszało. Niech te słowa będą twoim zaangażowaniem. Niech będą twoją deklaracją, że wybierasz wiarę zamiast strachu, że wybierasz nadzieję zamiast desperacji, że wybierasz siebie zamiast czekania. A jeśli czujesz to w sercu, zostaw super podziękowanie. To pomoże temu światłu dotrzeć do większej liczby kobiet, które potrzebują usłyszeć tę prawdę. Kobiet, które siedzą teraz w ciemności, czekając na znak, że wszystko będzie dobrze. Twój gest może być tym znakiem dla kogoś innego. Zanim pójdziesz, chcę, abyś wiedziała. Jestem dumna z ciebie. Anioły są dumne z ciebie. Przetrwałaś burzę. Nadal stoisz. Nadal wierzysz. A to czyni cię wojowniczką światła. Noś tę wiadomość w swoim sercu. Wracaj do niej, gdy będziesz wątpić. I pamiętaj, najciemniej jest tuż przed świtem, a twój świt już nadchodzi. Idź w pokoju, idź w miłości. Idź w pewności, że niebo cię prowadzi. I niech światło aniołów oświetla każdy twój krok. Do zobaczenia w następnym przekazie. A do tego czasu pamiętaj, jesteś kochana. Zawsze byłaś, zawsze będziesz.